Siemanko, ja nazywam się Paola i dzielę się tutaj swoim życiem i pasją, jaką jest taniec, więc jeżeli Was to interesuje, to zapraszam do oglądania. Na początek wytłumaczę się, dlaczego ostatnio mnie tutaj nie było. Moment, w którym zaczęłam nagrywać filmy na YouTube, robić jakieś swoje nagrywki taneczne, to był moment, w którym byłam mega zawalona robotą jako tancerz, instruktor, organizator. No i nie radziłam sobie troszeczkę z tym wszystkim, żeby to pogodzić. No i stwierdziłam, że czasami po prostu trzeba odpuścić. W czerwcu spotkała mnie taka sytuacja, że okazało się, że muszę mieć operację kolana. No co było na początku dla mnie mega ciosem, nie, nie ukrywam, że był płacz. No ale szybko zorientowałam się, że chyba to jest jakiś znak po prostu z góry, albo nie wiem skąd, <laughs> że po prostu muszę sobie zrobić przymusowy urlop i odpocząć od tego wszystkiego i może jakieś nowe szufladki w głowie mi się pootwierają i to wszystko się jakoś ułoży w jedną całość. No i zdecydowałam się na operację. Operacja przebiegła pomyślnie. Musiałam oczywiście, dalej muszę chodzić na rehabilitację, ale wszystko idzie w dobrym kierunku. No był to ciężki okres, ja nie będę ukrywać, że szczególnie dla osoby, która raczej od zawsze była bardzo samodzielna, moment, w którym no nie mogę sobie zrobić sama kawy i sobie jej przynieść do pokoju, no to jest moment, w którym no jest ci trochę przykro. Tak samo jeżeli chodzi o wszelkie ćwiczenia, rehabilitację, no to żmudna praca, szczególnie na początku. Olbrzymia lekcja pokory dla mnie, obserwacji swojego ciała, żeby też nie przesadzić i sobie nie zaszkodzić. Dużo mnie to nauczyło. Minęły właśnie trzy miesiące, no i e, opinia jest taka, że jestem w stanie wracać do pracy. Więc do tej pracy wracam e, i jako organizator, i jako instruktor. Instruktor na razie w ograniczonej formie, no bo nie mogę przesadzać i muszę cały czas się pilnować. Natomiast mega cieszę się, że już mogę sobie zacząć tańczyć. No i dzisiaj właśnie jadę teraz do Kamili, mojej tancerki z Siemanko, na rzęsy, a później będziemy, będę jechać na e, rehabilitację do Patryka, który ze mną współpracuje od tak naprawdę czterech czy pięciu lat, więc, więc jest to dobry ziomeczek i zapraszam Was do oglądania. Hello! <laughs> Dzisiaj będę trenować z Martyną. <laughs> Patryk ma innego pacjenta, więc może poznacie go wkrótce. Idziemy na rozgrzewkę na airbike'a, tak?
Tak, dokładnie.
Tak, tak wygląda każdy trening. Początek jest rozgrzeweczka na airbike'u. Ale zawiewa.
Tak. Dzisiaj w atlecie wieje wiatr halny, dokładnie.
Halny.
Postaraj się robić trochę większe kroki, bardziej podnosić je od ziemi. O, lepiej. Trochę mniej teraz przesadzasz.
Że za bardzo się podnoszę?
O, tak, o, teraz lepiej.
Wziąłam sobie to do serca.
<laughs> Doceniam. To ona ciśnie. Super! Dawaj, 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 dawaj i lecisz. Dobrze, o wiele lepiej teraz było. O, mówiłam wolniej. Dobre. A ty masz pełen prawie, że ten.
To jest satysfakcjonujące, że sobie mogę tak nogę złapać.
Mhm, no już masz.
Że jak chcę kucnąć na ziemię, no to obciążam prawą, nie?
Mhm. Mhm. Ale skupiasz się na tym, żeby przenieść ciężar ciała.
Staram się trochę, ale czuję, że mam opór i się boję, nie?
Mhm.
Że teraz na przykład jestem tak po środku i na przykład ta noga mnie boli, a ta nie, nie?
Mhm. Mhm.
A tak jak sobie kucam, to jest git.
No to jest git, no. Tylko że potem...
Jak ocenia pan rokowania pacjentki?
Bardzo dobrze.
<laughs> To, to wszystko. No to bardzo dobrze. Dziękuję bardzo za trening dzisiejszy.
Luzik.
No, do zobaczenia. O, ja już po treningu, no dosyć mocno dzisiaj styrana, ale właśnie te ostatnie treningi tak wyglądają, co już mnie bardzo cieszy, że są takie właśnie intensywne bardziej, bo po, na początku to było dużo takich ćwiczeń statycznych, więc gdzieś mnie to męczyło jako osobę bardzo dynamiczną. Umówiłam sobie autko do czyszczenia, no bo dzisiaj jest po prostu dzień ogaru, nie tylko własnego, ale rzeczy i przestrzeni wokół, więc autko do czyszczenia. Idzie w metro i ja przy okazji sobie skoczę na salkę i wymyślę chorełkę, bo wracam na zajęcia od przyszłego tygodnia, co mega mnie cieszy, więc już sobie coś przygotuję fajnego. Przy okazji zapraszam na zajęcia we wtorki o godzinie siedemnastej do Siemanko na choreo. A no i zapraszam też do zapisów na y, dwa październikowe zajęcia, które się ze mną odbędą. Hip Hop Class Jam, również w Siemanko. Spotykamy się w niedzielę trzeciego października i siedemnastego października. E, wrzucę wam link do wydarzenia w opisie filmu, więc możecie sobie sprawdzić i zbieram zapisy. Będzie fajnie, będziemy sobie jamować, rozkminiać różne koncepciki, rozkminiać muzę, fajnie się bawić, tańczyć w kołach, więc wbijajcie.
Ja już w drodze do domu, ale stwierdziłam, że wykorzystam to, że stoję teraz obecnie w korku i nagram jeszcze parę słów. Byłam w siemanko, potrenowałam sobie, a raczej wymyśliłam chorełkę na wtorkowe zajęcia, taki jaki był plan, więc myślę, że będzie fajnie. Jeszcze nie do końca mi się podoba, jak ją tańczę, ale mam nadzieję, że to się <laughs> zmieni. No, więc wracam, słuchajcie, do żywych. Będziemy się teraz widywać wcześniej, czy to w studiu, czy to na warsztatach, czy to ogólnie wszędzie, więc cieszę się bardzo. Mam nadzieję, że wy też się cieszycie. Jeżeli wam się podobał ten film, to zostawcie łapkę w górę. A ja dzisiaj lecę na parapetówkę do ziomeczka i życzę wam też miłego dnia. Elo!